Witam serdecznie, po tej stronie Paweł Raczkowski, Plutos Power Team. dziesięć porad, które musisz wiedzieć, zanim podejdziesz do aukcji. Duża ilość pracy domowej, tak zwany due diligence. Dom aukcyjny uwalnia katalog z nieruchomościami miesiąc przed aukcją, więc macie Państwo bardzo małą ilość czasu na dokładne sprawdzenie tej nieruchomości. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, żeby dostać ode mnie tak zwany checklist, napiszcie w komentarzu, z miłą chęcią udostępnię. Dokładne zapoznanie się z Legal Packiem. Proponuję, abyś przeczytał ten Legal Pack samemu, a także skontaktował się ze swoim prawnikiem, który oceni, czy nie ma żadnych kruczków a, a prawnych w tym. Przed aukcją proponuję Ci skontaktować się ze swoim brokerem. Najczęstszą formą finansowania, jaką będziesz w stanie otrzymać, z tego względu, że jest najszybsza, to jest bridging loan. Bardzo rzadko się zdarza, że wykorzystuje się buy to let mortgage lub residential mortgage ze względu na czas. Pamiętaj o tym, że cena sugerowana, czyli ta, od której dom aukcyjny zaczyna, nie będzie szła w dół, ale będzie szła do góry. Więc zawsze staraj się robić swoje przeliczenia na maksymalną kwotę, jaką jesteś w stanie zapłacić. Przed aukcją najlepszą formą, na jaką możesz zakupić nieruchomość, będzie założenie S P V, tak zwanej Special Purchase Vehicle. W polskim prawie jest to tak zwana spółka celowa. Ta spółka celowa będzie miała na celu tylko zakup nieruchomości. Jest to o wiele lepsze wyjście podatkowe niż zakupywanie nieruchomości na siebie prywatnie. Przygotuj dokładny plan działania, co zamierzasz zrobić z tą nieruchomością. Na przykład czy remont, czy dodać extension, czy loft. W jaki sposób będziesz chciał zrobić wyjście z tej nieruchomości, czyli plan wyjścia, tak zwany exit plan. Czy zrefinansujesz to, czy chcesz sprzedać, zrobić tak zwanego flipa, czy może już masz komercyjną nieruchomość, chcesz rozdzielić na flaty lub użyć Permitted Development Rights. Te wszystkie rzeczy warto jest zaplanować i warto mieć kilka różnych opcji, kilka różnych planów z tą samą nieruchomością.
Warto też jest sprawdzić, dlaczego ktoś sprzedaje tą nieruchomość. Nieraz właściciel jest pod tak olbrzymią presją z różnych powodów, że będzie w stanie obniżyć cenę i sprzedać tą nieruchomość przed aukcją. Ludzie mają wyraźne powody, dlaczego podchodzą do aukcji. Jeżeli znajdziemy ten powód, będziemy w stanie zyskać olbrzymio na tym. Wpisz się na listę mailową domu aukcyjnego, abyś mógł dostać update'y dotyczące nieruchomości. Nieraz nawet kilka dni przed aukcją może się coś zmienić, mogą, może właściciel